Cześć, cześć. Właśnie uruchomiłem następny falownik z zasilaniem bypassowym, także można było rozłączyć. Plus bateria tutaj na dole F N S. Tak więc tak to wygląda. Mamy tutaj instalację wschód-zachód. Tak jak tutaj widać na górze, zaraz są panele poukładane. Na drugiej stronie dachu tak samo, więc najbardziej optymalne pod opcję net meteringową, czyli bateria, magazyn energii plus i z, i z wschodu wczesny dostęp do słońca i z zachodu. Tak więc klient tylko czeka w tym momencie na to, żeby po prostu podłączy, podłączyli mu dwukierunkowy licznik. Sorry, po całym dniu zmęczony. I żeby zaczęło to działać i jeszcze trochę dodatkowo zarabiać na tym. Chociaż wiemy, jakie są stawki, więc jak najwięcej magazynowania właśnie to jest to. To jest ta, to jest w tą stronę idziemy.